Hej kochani, słuchajcie, przepraszam was, że w marcu za dużo się nie działo, ale na początku, w połowie pierwszego, pierwszej połowie mój głos za bardzo się nie nadawał do nagrywania, długo, długo gdzieś tam coś mi się działo na gardle. A w drugiej części marca organizowaliśmy trochę i wyjechaliśmy na pierwsze od wielu lat rodzinne wakajki. Zostaliśmy zaproszeni w takie mega piękne miejsce we Włoszech, też przez taką rodzinkę z małymi dziećmi, więc było po prostu super. Um, jakbyście chcieli zobaczyć jakieś fotki, to pewnie w, jakoś w ciągu tygodnia coś wrzucimy tam na, na Facebooka. E, I co? I to tylko tyle chciałem powiedzieć, że na pewno w kwietniu to będzie wyglądać dużo, dużo lepiej. <laughs> E, jak Pan Bóg da, że wszystko będziemy tutaj zdrowi i tak dalej. E, no ja myślę, że ten sezon gdzieś tam katarowo-chorobowy się kończy, także ten. A jeśli ktoś z Was by chciał, um, to dzisiaj o dwudziestej pierwszej, um, dosłownie dzisiaj w piątek, czwartego kwietnia, jeszcze jadę do Warszawy i będę miał um, e, przyjemność poprowadzić modlitwę na Elektronowej dziesięć o dwudziestej pierwszej, um, taki, taki małą u, u, sesyjkę uwielbieniową. Także jeśli jesteście z Warszawy i nie macie co robić, to wpadajcie. Myślę, że to będzie bardzo, bardzo fajny czas, sobie z Bogiem spędzimy. Także tylko tyle chciałem wam powiedzieć i e, no, do, miejcie dobry odsłuch e, nauczanka. Pa, pa.
Panie Jezu, chcemy Ci powiedzieć, że Cię kochamy. Uwielbiamy Cię i oddajemy Ci cześć. Nie jesteśmy w stanie wyrazić naszej wdzięczności wystarczająco tak, żeby oddało to głębię i wielkość Twojego dzieła. Trudno jest słowami opisać i wyrazić to, co dla nas uczyniłeś. Niech nasze serca widzą i wpatrują się w Twoje dzieło. Chcemy, żeby to, w jaki sposób żyjemy, było naszym dziękuję. To, jak wygląda nasze życie, jest czymś dużo ważniejszym i głębszym niż same słowa.
So much
Ty nas odkupiłeś i przeniosłeś nas ze śmierci do życia.
restored every
Odnowiłeś to, co zamierzałeś odnowić.
generation.
Wszystkie pokolenia, cały ten czas historii Ziemi, który minął, nie był w stanie Ciebie zmienić.
Your love
Mamy dzisiaj rok dwa tysiące dwudziesty drugi, a Ty jesteś nadal tym samym kochającym Bogiem. Bardzo Ci za to dziękuję. Niech nasze życie będzie tak przepełnione i nasączone mocą Ducha Świętego, tak aby to, jak nasze życie wygląda, było dla Ciebie prawdziwym dziękuję.
Oh, yeah? Oh, you backed out.
Nie mówcie mi, że mogę skończyć o północy, bo jeszcze potraktuję to serio.
You got nervous. See, you just don't tell me like midnight.
I might think you're serious. No. No, I ask on purpose.
Celowo pytam was, ile mam czasu.
We don't need to stay here all night.
Wiecie, nie musimy się tutaj modlić całą noc, żeby przeżyć coś duchowego.
You just have to hear what God's saying, believe it and apply it.
Wystarczy, że usłyszymy Boże Słowo, uwierzymy w nie i zastosujemy je do swojego życia.
Wise man and become.
Człowiek, który jest mądry, słyszy Słowo, a następnie staje się nim.
The foolish man hears, and the storm that came in both of them
Głupiec słyszy Słowo, ale nie wprowadza go do swojego życia.
door and the other.
Czy wiecie, że burza, ulewa przychodzi zarówno do życia mądrego, jak i głupiego?
The storm comes
I to nie dlatego, ponieważ mądry otworzył ku temu drzwi.
We say, what did I do?
Gdy przychodzą do życia trudności, mówimy, jakie drzwi otworzyłem?
God, why are you
Dlaczego to się dzieje? Gdy mądry człowiek słyszy Boże Słowo i zaczyna budować na nim w swoim życiu, prędzej czy później przyjdzie burza i uderzy na dom, który buduje.
totally wise man hearing and doing the storms come? And the storms you, it's destroy what's being built. Don't ever take
Nie dlatego, ponieważ personalnie ma coś do tej osoby, ale dlatego, ponieważ zamierza zniszczyć to, co buduje Bóg.
the adversity isn't trying to destroy you, it's trying to destroy building in your life.
Trudności i próby nie próbują złamać ciebie, próbują zniszczyć to, co jest budowane w tobie z Bożego Królestwa.
That's why when the word comes, the sower sows word seed, and Satan comes immediately word sake, not
Jest napisane, że siewca sieje słowo, a potem od razu przychodzi złodziej, szatan, po to, żeby je wykraść.
without the word, zero threat to him.
Bez Bożego Słowa w swoim sercu nie stanowisz dla szatana żadnego zagrożenia.
He's threatened by the word. He doesn't want the word to ever become reality and fruit.
Wróg nie chce, żeby Boże Słowo zaczęło wydawać owoce w twoim życiu.
Storm in that parable, the wise man and the foolish man, the, the wind and the rain beat vehemently on the house.
Gdy przypatrujesz się tej przypowieści, to widzisz, że czytamy w niej, że zarówno wiatr, jak i deszcz uderzył z ogromną siłą na ten dom, który był budowany.
It was trying to bring down what God built through his word. Yeah? Don't ever take
Dlatego nigdy nie bierz do siebie trudności, które cię spotykają. Jeśli ulegniesz tej pokusie, to popełnisz spory błąd. Czy wy wiecie, że my nawet nie walczymy z szatanem?
your fight. Faith.
My toczymy dobry bój wiary. W jaki sposób sprzeciwiać się diabłu?
The devil is by
Biblia o tym mówi, poprzez poddanie się Bogu.
it's not a two.
Ten werset, który brzmi poddajcie się Bogu i przeciwstawcie się diabłu, nie mówi o dwóch krokach.
It is your resistance.
To jest jeden i ten sam krok. Poddanie się Bogu jest sprzeciwieniem się diabłu.
Certainly not.
Nie walczymy z krwią i z ciałem, a na pewno nie walczymy z ludźmi.
Your war's fight. Faith in the midst of
Nasz bój polega na staniu w wierze bez względu na to, co dzieje się wokół nas.
this race.
Nasz bój polega na wytrwaniu w tym wyścigu.
Yeah?
Rozumiemy się?
I said something earlier.
Wcześniej powiedziałem wam jedną rzecz. W sumie to powiedziałem dużo więcej niż jedną rzecz.
Saying
Powiedziałem wam, że wróg nie wierzy w to, że my Boga kochamy.
that the enemy doesn't believe you God. He just believes you need God.
On uważa, że my Go jedynie potrzebujemy.
There's a big difference, and
Między jednym a drugim jest spora różnica.
he made it clear what he thinks about men
W księdze Hioba szatan bardzo wyraźnie zaznaczył to, co myśli tak naprawdę o człowieku.
arrogance and audacity.
Powiedział to Bogu prosto w twarz. Poziom arogancji szatana jest niewyobrażalny.
Job, and he's like,
Powiedział Bogu, Hiob naprawdę? On jest taki jak wszyscy. Błogosławi ci, bo ty go błogosławisz.
he's, he's saying he's only blessing you because you
Spójrz tylko na niego. Ma tak niesamowitą przychylność. Jest możny na ziemi, w której mieszka. Otoczyłeś go ochroną z każdej strony. On nie błogosławi cię, ponieważ jest pełen miłości do ciebie. Błogosławi ci, bo ty go błogosławisz. To jest relacja zależna. A teraz tak, spróbuj mu zabrać to, co mu dałeś. A zobaczysz, że przeklnie cię tak, jak zrobiłby to każdy przeciętny Kowalski. Dosłownie to powiedział, będzie ci złorzeczył prosto w twarz, tak jak zrobiłby to każdy inny człowiek. Szatan arogancko mówi Bogu, nikt tak naprawdę cię nie kocha. Ci, którzy cię błogosławią, robią to, ponieważ ty ich błogosławisz. Jeśli zabierzesz im te błogosławieństwa, to zobaczysz, co się stanie. Wiecie, co jest smutne? Że w większości przypadków szatan ma rację. Zrób wszystko, co możesz, żeby okazało się, że nie będziesz jedną z tych osób. Zrób wszystko, co możesz, żeby okazało się, że szatan myli się w twoim przypadku. Hiob nie miał idealnej teologii ani spojrzenia na Boga. W jego wypowiedziach widać to zamieszanie. Jego przyjaciele tym bardziej nie mieli właściwej teologii i byli jeszcze bardziej zmieszani. Ta historia jest bardzo często źle interpretowana i źle rozumiana. Bóg przez tą historię chce nam pokazać, co nasz wróg tak naprawdę o nas myśli. Chce nam pokazać, że szatan będzie starał się udowodnić, że ma rację. Paweł mówi, że nie mamy dawać diabłu żadnego dostępu, ale jednocześnie nie mamy być nieświadomi co do jego zamiarów. Nie mówię teraz o szatanie po to, żeby go wywyższać. Boże Królestwo i namaszczenie Jezusa Chrystusa przeraża go śmiertelnie. Pamiętacie, co się działo, gdy Jezus chodził po tej ziemi? Demony w ludziach przybliżały się do Niego. Myślały, że jest jakimś prorokiem. I gdy nagle zdawały sobie sprawę z tego, kim Jezus jest, upadały Mu do stóp. Były śmiertelnie przerażone. Mówiły, to jesteś Ty. Wiedzą, kim jest Jezus i wiedzą, że nie mają z Nim szans. Dlatego padają na kolana i mówią, czy jesteś tu po to, żeby dręczyć nas przed czasem? Innymi słowy, one wiedzą, że ich czas się kurczy, że niedługo będzie po wszystkim i że nie mogą na to absolutnie niczego poradzić. Gdy Jezus przed nimi się pojawił, nie miały na niego żadnej strategii, żadnego wyjścia, żadnego planu B. Po prostu były śmiertelnie przerażone. Chciałbym, żebyśmy wszyscy to rozumieli i mieli tego objawienia. Dlatego właśnie nie możemy kochać swojego życia aż do śmierci. Demony są przerażone naszym Panem. Dlatego my nie możemy być przerażeni nimi, ani tym, co próbują zrobić. One boją się naszego Pana, a my mamy bać się ich? To dziwne. Dlatego nie bierzcie do siebie trudów i prób.
Please
Proszę was, nie bierzcie do siebie trudów i prób.
story, don't let it become
Niech one nie staną się ciężarem, który na sobie nosicie.
a problem.
Ile to jeszcze będzie trwać, nie zadawaj sobie nawet tych pytań.
How long is this? Don't even ask yourself those questions. Just see and know
Po prostu wpatruj się w to, kim Bóg jest pośrodku tej próby i trudności. Manifestuj sobą Jego charakter.
you're resisting it.
Właśnie na tym polega poddawanie się Bogu.
What will happen is you'll come out of it
Gdy będzie po wszystkim, będziesz dojrzalszy i szczęśliwszy.
more indestructible in that sense.
W pewnym sensie staniesz się niezniszczalny.
Before.
Będziesz silniejszy niż wcześniej.
And it's like, like when he comes, he, he, he pokes
Szatan, gdy przychodzi, to tak nas próbuje, szturcha.
and
Sprawdza, w jaki sposób zareagujemy.
break you.
Jednak za każdym razem, gdy to robi, to bardzo wiele ryzykuje, ponieważ jego atak może uczynić nas silniejszymi.
He does it, he has this risk.
Ma ku temu potencjał.
Surrendered.
Bo co stanie się, jeśli szatan do ciebie przyjdzie i okaże się, że ty jesteś wierzący i że jesteś prawdziwie poddany Bogu?
He's doing he runs the risk of
Także ten miecz jest obosieczny. On przychodząc, atakując, próbuje ciebie złamać, ale ryzykuje tym, że może ciebie wzmocnić.
we just continue to continue
Na tej ziemi jesteśmy tylko po to, żeby przynieść swoim życiem chwałę Jego imieniu. Jeżeli będziemy w ten sposób żyć, staniemy się niesamowitym przykładem dla innych.
example to show them
Gdy żyjemy w ten sposób, pokazujemy ludziom, co jest w Bogu możliwe.
it's like imparting and impacting people. So it's never just
To, czego tutaj nauczamy, widzimy, że jest zgodne ze Słowem.
hear their scripture.
Te zasady są prawdziwe, przynoszą prawdę, jednocześnie są niesamowicie praktyczne, ponieważ nauczamy po to, żeby te zasady stały się częścią naszego życia.
Like Paul,
Paweł w swoich listach opisywał nam swój sposób życia.
but he was living
On żył Ewangelią na maksa, w każdym możliwym aspekcie swojego życia.
for your glory.
Mówił, że jego cierpienia są naszą chwałą.
Brings our glory.
Co to w ogóle znaczy?
We realize everything he's writing about
Pisał to po to, żebyśmy zdali sobie sprawę z tego, że wszystko, o czym naucza w listach, jest prawdą, ponieważ jest częścią jego życia.
about and he's doing constantly. See what he's writing because
Dlatego właśnie możemy przyjąć to, o czym on pisze, bo widzimy, że w jego życiu było to wszystko obecne.
page.
Gdy on pisał o swoich cierpieniach, trudnościach, próbach i wyzwaniach, to zajęły one całą stronę. Trudność za trudnością, próba za próbą, wyzwanie za wyzwaniem.
This is
Pozwólcie, że wam coś pokażę.
like,
Drugi list do Koryntian. Paweł pisze tak.
look at this.
Rozdział czwarty. Ja wiem, że wy wiecie, co tam jest napisane.
This is incredible. He says we're hard pressed on every side.
Werset ósmy. Jesteśmy uciskani zewsząd, lecz nie przygnębieni.
Pressed. We're perplexed, but we're not in despair.
Bezradni, lecz nie zrozpaczeni.
We're persecuted, but we're not forsaken.
Prześladowani, lecz nie opuszczeni.
We're struck down, but we're not destroyed.
Powaleni, ale nie zgładzeni.
Come on, this is an incredible list, guys.
Co powiecie na to? To są mocne słowa.
Like, that's an incredible list.
He wraps this up and he goes down
W wersecie siedemnastym podsumowuje tę listę i tę wypowiedź i nazywa ją chwilowym i lekkim uciskiem w porównaniu do przeogromnej i wiecznej wagi chwały.
when I weigh them against the truth. Like, this is a
Paweł mówi, to, co na nas czeka, jest tak nieprawdopodobnie wspaniałe, że praktycznie jakikolwiek ucisk czy próba na tej ziemi ma się nijak do chwały, która na nas czeka. Teraz zestawmy to z naszą rzeczywistością. W moim doświadczeniu, jeżeli chrześcijanin przechodzi przez przynajmniej jedno z tych rzeczy, to jest to powodem przynajmniej do tego, żeby umówił spotkanie ze swoim doradcą duchowym. Dwie rzeczy z tej listy sprawiają, że chrześcijanin mówi, co takiego zrobiłem źle. Dlaczego Bóg mi to robi? Gdy doświadczamy tego, o czym mówi tutaj Paweł, zaczynamy mieć pytania. A gdy mamy pytania, to zazwyczaj nie mamy odpowiedzi. Być może to ostatnie zdanie nie było zbyt głębokie, ale wbrew pozorom było. Bo szatan w tych sytuacjach sprawia, że zaczynasz zadawać sobie pytania, a raczej kwestionować to, co już wiesz. Pojawia się w twojej głowie tyle pytań, że zaczynają one rzucać cień na to, co już wiesz.
Paul's writing
Zwróćcie uwagę na to, co Paweł pisze, że w jego życiu się dzieje.
into thinking
My często myślimy, że wiara polega na tym, aby ufać Bogu, że żadna z tych rzeczy, o których Paweł pisze, nam się nie przydarzy. A Paweł raczej pisze, że to są rzeczy, którymi w ogóle nie powinniśmy się przejmować, że są to krótkie chwile lekkiego ucisku w porównaniu do ogromu chwały, który nas czeka.
Timothy, in Second Timothy, he says about these sufferings, and it's
W drugim liście do Tymoteusza również mówi o swoich cierpieniach i pisze coś bardzo ciekawego. Mówi, znoszę te wszystkie cierpienia ze względu na... I wydawałoby nam się, że powinien powiedzieć Chrystusa.
endure all these
Brzmiałoby to bardzo duchowo i wspaniale. Według mnie nie byłoby w tym nic złego, pasowałoby. Tylko że on tego nie mówi. Mówi raczej, znoszę wszystkie te rzeczy ze względu na wybranych.
He understood.
On rozumiał, jak bardzo ważne i znaczące było jego życie w kontekście życia innych ludzi. Wiedział, że życie, którym żyje, mówi głośniej nawet niż to, co napisze w swoich listach. Ci, którzy czytali jego listy, następnie stykali się z nim jako osobą i widzieli, że to, o czym on pisze, jest częścią jego życia, jego rzeczywistości. Dlatego był w stanie powiedzieć takie rzeczy jak naśladuj mnie, tak jak ja naśladuję Chrystusa.
Life can be.
Zarówno moje i twoje życie może wyglądać tak, jak życie Pawła. Chciałbym ci szczerze pogratulować, jeśli dzisiaj podejmiesz tę decyzję.
Words are gonna
Decyzję, która brzmi: moje życie będzie tożsame z tym, w co wierzę. To, o czym głoszę, moje przekonania będą widoczne w moim życiu. Nie zebraliśmy się tutaj tylko po to, żeby sobie rozmawiać o teologii i o ogólnych zasadach. Jesteśmy tu po to, żeby być Chrystusowi, żeby być pełni Jego ducha i Jego obecności. Jest napisane, że poznasz ich po ich owocach.
Gdy czytam listy Pawłowe, nie widzę jedynie teologii, ale patrzę na jego życie i myślę sobie, co za niesamowity przykład.
So I just, I'm just just reading man, what an example. Like, Jesus, that seems like that should be enough.
Mamy przykład Jezusa i On powinien nam wystarczać, a jednak Bóg daje nam jeszcze przykłady ludzi dokładnie takich jak my, którzy musieli całkowicie wchodzić w tę rzeczywistość przez wiarę.
Because we're people who have an old life. Now we got a man that's having a whole lot of faith. We know Paul's life. We know his former convert. We know his visitation on the horse. We know he was blind for days and Ananias laid hands on him. We understand all that.
Życie Pawła jest fascynujące.
And now you see this man has this total conversion to where no matter what comes at him,
Znamy historię jego nawrócenia, to, w jaki sposób Jezus się z nim spotkał. Wiemy, czym zajmował się wcześniej. I zobaczcie, jak radykalnie zmieniło się jego życie.
he knows what he knows and he won't change much, even if it cost him his life.
Bez względu na to, co było rzucane mu pod nogi, on głosił tę samą Ewangelię.
Why? Because he loves not his own life unto death.
Stał się osobą, która przestała miłować swoje życie aż do śmierci.
He gave that when he surrendered.
Oddał Bogu prawo do swojego życia, gdy poddał mu się.
You see? And the enemy's sure that the church today doesn't understand that.
Wróg jest przekonany, że dzisiejszy Kościół nie rozumie tego.
We understand the blood of the Lamb and the word of our testimony, and whoa, this is how we overcome.
Często cytujemy fragment z Objawienia, że zwyciężamy przez Jego krew i przez słowo naszego świadectwa.
Blood of the Lamb and word of our testimony, yeah. But it doesn't stop there.
Ale wiecie, że tam jest jeszcze trzecia rzecz?
There's three things there, not two.
Ten fragment mówi o trzech rzeczach, a nie o dwóch.
The first two sound amazing, but they only, they only land and work amazing on the third.
Te pierwsze dwie rzeczy brzmią wspaniale i są niesamowite, ale faktycznie działają w naszym życiu dopiero wtedy, gdy obecny w naszym życiu jest punkt trzeci.
Like if you don't have the third, the first two don't have the power that they actually have unless they have the third to land on.
Moc naszego świadectwa oraz krwi baranka. Nie ma jak zaczepić się o naszą rzeczywistość, jeśli w naszym życiu nie ma śmierci dla samego siebie.
Like the blood of the Lamb and the word of your testimony has to be coupled with loving not your own life unto death. That's the purpose of the, the blood.
Krew baranka i słowo naszego świadectwa muszą łączyć się z nieumiłowaniem swojego życia aż do śmierci.
Because it's not about you, it's about him in you and manifesting through you.
Bo w tym życiu nie chodzi o nas, chodzi o Niego w nas i o to, że możemy Go sobą manifestować. Jesteście ze mną?
So without the loving not your own life unto death, the word of the testimony, there's people that proclaim the word of testimony over their life, and they're, they're moved with fear, they're discouraged in time, seasons of darkness, and about all that.
Jest mnóstwo osób, które ogłasza Boże Słowo nad swoim życiem. Osób, które wypowiadają na głos swoje świadectwo, a jednocześnie ich dusze są pełne strachu. Są zniechęceni, ustają w czynieniu dobra, doświadczają w swoim życiu sezonów poruszania się w ciemności, a potem dostosowują do tych swoich doświadczeń swoją teologię.
And they're like, oh, no, the whole time that's just us making mistakes and working out weaknesses and stuff.
Gdy przechodzimy przez okresy ciemności, jest tak, ponieważ się uczymy, ponieważ popełniamy błędy, a nie dlatego, ponieważ Bóg od nas tego chce.
That's got nothing to do with leading us. Like I can live in truth every day, guys. You can live in truth every day.
Każdy z nas może żyć każdego dnia, będąc ugruntowanym w prawdzie.
You'll find in some of these teachings out there where you have to go through these dark seasons and these low places, and God's gonna do this and that to teach you and bring you to this and that.
Jest mnóstwo nauczeń, które mówią, że musisz najpierw przejść przez jakiś trudny okres w swoim życiu i dopiero potem Bóg ciebie wywyższy i pobłogosławi.
No, he did that to his son, to put his life in you, to put his wisdom, to put his ways in to put his own spirit.
To, o czym mówią te nauczania, Bóg zrobił swojemu Synowi, po to, żeby móc złożyć w tobie swoją mądrość, swojego ducha i swoje życie.
To buy into something and sell cheap. You're not for sale.
On za ciebie zapłacił ogromną cenę.
He bought you. You're his possession.
Należysz do Niego, jesteś Jego własnością.
Yeah? Come on, we were so slaves and so in bondage to just self-centered the world, and man, and we were in bondage to that stuff, guys.
Kiedyś byliśmy niewolnikami. Byliśmy związani życiem dla siebie. Byliśmy niewolnikami dróg człowieka i jego mądrości.
And, and,
A teraz Słowo mówi, że staliśmy się niewolnikami sprawiedliwości.
we're slaves.
Jesteśmy niewolnikami Boga.
I had some lady one time
Któregoś razu rozmawiałem z pewną siostrą. Powiedziała mi, że nie podoba jej się to słowo niewolnik.
I said, no, no, I
Mówiła, że tego nie rozumie, że ona czuje się i wie, że jest jego córką, a nie niewolnikiem.
look it up. It means
Myślałem o tym i poszukałem, co to słowo oznacza. Oznacza ono bycie związanym łańcuchami, tak aby czynić czyjąś wolę.
I will be bound and chained to do his will.
Nie przeszkadza mi takie zrozumienie słowa niewolnik.
Take the word tattoo it on my slave.
Ja chcę być związany do tego, żeby czynić Jego wolę.
A slave of righteousness, bound and chained to the righteous
Chcę być Jego niewolnikiem. Jestem związany dla sprawiedliwości, do tego, by żyć i chodzić w krwi Jezusa Chrystusa.
the blood of Jesus Christ to serve
Jestem związany i zmuszony do tego, by czynić Bożą wolę.
to that truth.
Jestem więźniem tej prawdy i nie mam żadnej innej opcji ani pomysłu na życie.
Sure beats condemnation, guilt, shame, regret, flashback, and former memory.
To na pewno lepsza przyszłość i prospekt na życie, niż bycie niewolnikiem wspomnień, wyrzutów sumienia czy grzechu.
Isn't God good? So I don't even know what I'm doing right
Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, o czym ja teraz mówię.
now. No idea. Am I making any sense?
Czy to, co mówię, ma jakikolwiek sens?
Okay, because I feel like I'm rambling.
Bo mam wrażenie, że skaczę z tematu na temat.
Look at this.
Spójrzcie tylko na to, to jest niesamowite.
Okay. Second Corinthians three.
Drugi list do Koryntian, trzeci rozdział.
Stay here.
Równie dobrze możemy tutaj zostać. Tu jest tak dużo dobrych rzeczy.
Like, we could just turn anywhere and go, man. I promise.
W sumie to gdziekolwiek byśmy nie otwarli słowo, to wyciągniemy z niego coś dobrego.
It's so good. See, when I started
Ja zacząłem czytać słowo, ponieważ chciałem poznać Boga. Nie czytałem nigdy słowa po to, żeby znać moje słowo.
I read,
Czytałem słowo po to, żeby poznać Jego samego.
and I didn't realize that finding
I wiecie, gdy poznawałem Jego, zacząłem również w Nim odnajdywać siebie.
wow, hidden.
Nie szukałem Go po to, by odnaleźć w Nim siebie, ale to się wydarzyło.
In my mind, when I was on the search,
Nie wiedziałem, że gdy będę szukał Boga, odnajdę również prawdę na swój temat w Nim.
that was the icing on the cake.
To była wisienka na torcie.
I was three days saved. Three.